Cześć, z tej strony Roman Gąsiorowski, firma audioplus. Znajdujemy się w siedzibie spółki audioplus w Łomiankach. Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o najnowszej promocji wypuszczonej przez markę Electro-Voice, która znajduje się oczywiście w naszej wyłącznej dystrybucji. Dotyczy najnowszych zestawów kolumnowych, tak naprawdę nowego dziecka od Electro-Voice'a, czyli zestawu EVOLVE trzydzieści M. Jest to młodszy brat dobrze znanego Wam już pewnie nie z jednej imprezy i z oferty najlepszych sklepów muzycznych zestawu EVOLVE pięćdziesiąt. Natomiast aktualnie od pierwszego września do końca października, a więc przez najbliższe dwa miesiące obowiązuje promocja na pakiet. Przy zakupie pojedynczego słupka EVOLVE trzydzieści M producent dorzuci Wam w gratisie mikrofon przewodowy z nowej serii N D siedemdziesiąt sześć S, mikrofon dynamiczny, wokalowy. Natomiast przy zakupie zestawu stereofonicznego, a więc przy zakupie dwóch takich słupków, dostaniecie od producenta ten sam mikrofon w wersji bezprzewodowej, a więc system R E trzy N D siedemdziesiąt sześć. Zainteresowanych zakupem zapraszamy do najlepszych sklepów muzycznych, których listę znajdziecie na naszej stronie internetowej audioplus kropka p l w zakładce sprzedaż. Dzięki, do usłyszenia.